trzydziestym ósmym, number thirty-eight from Czech Republic, Szczepanka Tackowa.
Jak ocenisz występy w Szczyrku? Zarówno czwartkowy konkurs, czwartkowy konkurs, jak i dzisiaj.
Eee, szczerze powiedziawszy, ciężko mi stwierdzić, bo wczoraj akurat miałam taki dzień, że dzień wcześniej miałam tutaj glebę. <laughs> To też się bałam, jak mi wyjdzie na treningu, ale było dobrze i cieszę się z tego wczorajszego miejsca.
dziewięćdziesiąt dwa metry, ninety-two meters.
A dzisiaj to mi ciężko stwierdzić, bo też w pierwszym skoku już tak wylądowałam i sobie myślę, o nie, tragedia, siedemdziesiąt pięć metrów, później się nawet do drugiej serii nie dostanę.
Na starcie kolejna zawodniczka z numerem trzydziestym siódmym, również Czeszka, number thirty-seven from Czech Republic, Zdenka Pesatowa.
A tu okazało się, że miałam z tyłu i plus jedenaście punktów dostałam za wiatr, więc... A teraz wydaje mi się, że przeleciałam troszkę na progu, zobaczymy, co trenerzy powiedzą.
E, już w Ljubnie można było zauważyć, że masz nierówne skoki. E, jednym mogłaś zanotować bardzo duży awans. To jest spowodowane czymś w głowie, czy ciągle popełniasz jakiś błąd na progu, czy w locie?
Yy, na dzisiaj moim największym problemem, moją rezerwą w sumie, jest tak, że jeśli ruszę z belki dobrze, to duży awans, tak jakby lepiej się mi wybija i cały skok mam lepszy.
dziewięćdziesiąt pięć i pół metra. ninety-five point five meters is distance of Zdenka Pesatowa.
Więc u, u mnie ten skok zaczyna się od belki, jak dobrze ruszę, to zazwyczaj jest dobrze.
Z numerem czterdziestym szóstym zaprezentuje się Austriaczka, number forty-six from Austria, Julia Huber.
A jak już mnie wycofa, to już nie ma, później już nie ma szans, żeby to nadrobić.
W Polsce skaczesz drugi raz w tym sezonie. E, wolisz konkursy tutaj przed publicznością, czy bez kibiców za granicą?
Liderką pozostaje Norweżka Bjerset, druga Niemka Jekle, trzecia Czeszka Pesatowa, czwarta również Czeszka Ptackowa, piąta Chinka Zhou, a szósta w tej chwili Japonka Oi, a Julia
Eee, szczerze powiedziawszy, kiedyś się stresowałam strasznie tym, że ktoś na mnie patrzy, ale teraz staram się nie zwracać uwagi na to, bo mnie to strasznie dekoncentrowało, więc jest...
E, rok temu myślałaś jeszcze o tym, że trafisz do kadry narodowej?
Huber w serii finałowej uzyskuje siedemdziesiąt cztery metry.
Nie, nie wątpiłam w to przez całe <laughs> życie już.
seventy-four meters is distance of Julia Huber.
Znaczy wtedy jak wyleciałam, to dla mnie było, że raczej ciężko będzie, bo też jest tak, że mamy młode zawodniczki, ja jestem jedną z najstarszych i też się wydawało, że po prostu będę za stara, żeby mnie znowu powołali, no ale udowodniłam, że jednak można i mam nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej i dobre skoki będą.
Na starcie kolejna reprezentantka Czech, number forty from Czech Republic, Klara Ulrichowa.
A wiesz, co przekonało między innymi trenera Kruczka, żeby właśnie postawił na ciebie?
Nie mam pojęcia.
A miałaś krótki okres przerwy od kadry, ale jednak ciągle skakałaś. Komu zawdzięczasz to, że pewien taki poziom konkursowy zachowałaś?
E, no oczywiście, że Krystianowi Długopolskiemu, bo to z nim trenowałam. Znaczy na początku było tak, jak mnie z kadry wyrzucili, to byłam w K S Sochołów i później zmieniłam w sumie klub A Z S Zakopane i tam Krystian trenował. I on w sumie mnie doprowadził do tego tutaj, że wróciłam. I bardzo się z tego cieszę, bo czasami było tak, że tylko ja byłam z nim na treningu i także mam dla niego wielką wdzięczność. <laughs>
W jakim aspekcie zanotowałaś największy progres?
Yy, w jakim błędzie, tak? Czy...
Co poprawiłaś?
Ym, dużo, dużo dają te <laughs> napięcie nóg. Wiem, że to brzmi dziwnie, bo skoki narciarskie, no to te nogi muszą być napięte, no bo nie leci. No ale jeśli się je ma tak nie do końca napięte, tego nie widać na żywy rzut oka. Tylko jak się... No, nikt wcześniej na to nie zwracał uwagi, a, a jednak to taką robotę robi, że trzeba czuć to napięcie, a wcześniej mi się wydawało, że mam napięte, a to jednak się okazało, że wiatr mi napinał.
W takim razie dziękujemy, życzymy powodzenia i dalszego napinania nóg.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.